Na, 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 na. No, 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 no. O, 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 o. Na, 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 na. Tra, ta, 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 ta. Przyda się kiedyś. Bardzo dobrze. Robicie na przykład, chcecie powiedzieć słowo gre, grapefruit, nie? Co to mówi grapefruit? Mówi się grapefruit. No kto? Mówimy grapefruit? Uwaga! Grapefruit! Albo na przykład yy, kapuśniak. Albo chopka ze śpitangą. Kto mówi powiedzieć śpitanga? No. No dobra, już nie będę was dręczył polskim językiem trudnym. Jest tyle zespołów, które pięknie po angielsku śpiewają. My nie umiemy. Prawda, Johan? Nasze mrzonki na temat kariery zagranicznej, światowej, gdzie wszyscy będą nas kochać i rzucać w nas milionami dolarów, bo śpiewamy po angielsku, dawno się skończyły. W ubiegłym stuleciu. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Zuzia, dobrze było? Zuzia, dobrze było? Średnia krajowa, nie? No. Zuzia z Bielska Białej. Hej! Hej! Ty tam może tam ci za kiełbasę jedzą, zaśpiewają też. Dławią się? No dobra, już nie będziemy na nich nastawać. Na, na. Kiełbasa oralna, kto zamawiał? Gofrowana. Las, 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 las. Ma się ten jadłospis z ubiegłego stulecia, nie?
To jest Janusz Niekrasz! Łon, łon to jest, łon. Janusz Niekrasz. Najlepsza fucha na świecie, gra na basie w T S A. Tym palicem fuckingowym. Nie, dzisiaj wskazującym, przepraszam. Dzisiaj jest sobota, to on dzisiaj wskazujący. <laughs> Marek Gabon tu, proszę Państwa, jest. Tak jest! Steven Nachel zachowuje się jak bydło i pije wodę. Piękny ci on. <laughs> Andrzej Nowak, proszę, z Polski chłopak. Nasz, nasz jest. Nie to co ja. No, Andrzej teraz coś do ludu.
Słuchajcie, ja jestem i my jesteśmy u siebie, to zaśpiewamy. Szła dzieweczka do laseczka do zielonego, aha, a do zielonego, aha, a do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, aha, a bardzo szwarnego, aha, a bardzo szwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
A dziewczyny powinny śpiewać: znalazłam dziewczynę, co kocham ją. Teraz taka moda podobno. Przestaną się rozmnażać niedługo. Oddaję was Andrzejowi Nowakowi na pożarcie.